Nie ma spania, panowie, nie ma spania.
Kurwa, pstryknę cię to jebana, kurwa. Co kurwa zobaczysz ten, zobaczymy, co się będzie śmiał, kurwa. Co ja mam zrobić? Mi łapy trzymają, kurwa. Strach w twoich oczach, kurwa.
Arkadiusz Pan Pawłowski. I dużo emocji, bardzo dużo emocji.
Weź tą banię, weź tą banię.
O! Kurwa. Kurwa. Jeden kilogramów różnicy. Zrobiłem matematykę za was, żebyście się nie męczyli. Panowie, to jest ten czas, to jest ta chwila. Ochroniarze, proszę, zapraszam. Robimy face to face'a.
Zostaw, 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 ochrona, ochrona.
Dobra, nic z tego nie będzie.